Złamania szczęki i złamania kreska uchwy. Złamania szczęki i złamania kreska uchwy, tak jak inne złamania twarzoczaszki, to zwykle efekt wypadków komunikacyjnych, bójek czy uprawiania sportu. W jaki sposób leczy się złamania szczęki, a w jaki sposób kreska uchwy? Ile trwa takie leczenie? Jakie powikłania mogą się pojawi? Złamania szczęki i złamania kreska uchwy, tak jak wszystkie inne złamania, wymagają odpowiedniego leczenia. Przyczyny złamań mogą być kreska ne. Inne sytuacje z powodem urazów wśród dzieci, a inne u dorosłych. W grupie pełnoletnich Polaków najczęstszą z przyczyn urazów twarzowej CZ, ci czaszki s pobicia, na drugim miejscu plasuj się wypadki komunikacyjne. W grupie dzieci, jak łatwo się domyli, najwa kreska niż przyczyn urazów s upadki z wysokości i upadki podczas zabaw. Istnieje wiele podziałów złamań, jednak we wszystkich z nich obowiązuje podobna zasada co do leczenia. Obowiązkowe jest właściwe nastawienie i unieruchomienie odłamów kostnych, tak aby proces gojenia mógł przebiega prawidłowo. Podstaw diagnostyki złamań kości jest dokładne badanie pacjenta oraz wykonanie kompletu odpowiednich zdjęć rentgenowskich. Konieczne kreska e okaza się wykonanie tomografii komputerowej i szeregu innych badań specjalistycznych. Pacjenci z urazami twarzoczaszki CZ trafiają do szpitala w stanie ci kreska kimi nadrzędnym celem jest ratowanie ich kreska życia. Przyjmuje się, kreska e ostateczne zaopatrzenie złamań kreska e zostało odroczone maksymalnie do 10 dni po urazie. Złamania kreska uchwy. Leczenie złamań kreska uchwy polega na przywróceniu ci głęboki kości i jej unieruchomieniu, tak aby jak najszybciej nastąpił wzrost odłamów, a utracone funkcje zostały przywrócone.
Sposoby leczenia złamań kreska uchwy możemy podzielić na metody zachowawcze nazywane inaczej ortopedycznymi, metody chirurgiczne oraz mieszane leczenie zachowawczo-chirurgiczne. Na podstawie stanu ogólnego i miejscowego pacjenta, ilości zębów, typu złamania i kilku innych czynników lekarz dobiera odpowiedni dla pacjenta metod leczenia. W leczeniu zachowawczym złamań kreska uchwy zastosowanie znajdują m.in. metalowe szyny mocowane do zębów za pomoc drucianych ligatur, specjalne szyny akrylowe z metalowymi elementami protezy własne pacjenta lub tzw. aparat Gunninga w połączeniu z Proc-Brutkow. Aparaty te znajdują zastosowanie w przypadku bezzębnej jamy ustnej. W przypadku złamania kreska uchwy, przy pewnych bukach zębowych lub niewielkich brakach w uzębieniu zastosowanie znajdują specjalne metalowe szyny. Szyn metalow dogina się indywidualnie, przecinek osobno dla buku górnego i dolnego. Tak przygotowane szyny przywizuje się cienkimi drutami górn do górnych, doln do dolnych zębów. Obie szyny wyposa kreska one s w specjalne haczyki, na których rozpina się początkowo gumowe pierścienie BCZC w ten sposób szyn górn z doln. Następnie elastyczne pierścienie zastępowane s ligatur druciano usztywniające złamanie. Okres potrzebny do zronicia koci wynosi około 6-8 tygodni. Po tym czasie, jeśli nie wystąpi powikłania, szyny zostają usunięte. W trakcie leczenia zachowawczego możliwe jest przyjmowanie tylko pewnych i półpewnych pokarmów tzw. Obowiązuje wtedy równie kreska staranna higiena jamy ustnej. CZ100 Leczenie zachowawcze jest stosowane jako leczenie wspomagające zabieg chirurgiczny. Warto wiedzieć, najpopularniejszym obecnie sposobem leczenia złamań zarówno kreska uchwy, jak i SZCZ jest leczenie chirurgiczne z U-yciem metalowych mikrobybytek. Jest to tzw. osteosynteza. Fabrycznie przygotowane metalowe pebytki mają kreska kształty, mo kreska na jete kreska odpowiednio docina i wygina tak, aby pasowały do kształtu koci. Wykonane s z metalu biologicznie obojętnego.
Bytki zespalaj odbamy kostne i przymocowywane s do nich za pomoc rób. Po nastawieniu odbamów kostnych i dopasowaniu P-bytek w koci nawiercane s otwory odpowiadające miejscu wkrcania, rób. Średnica otworów jest mniejsza od rednicy rób, przez co uzyskuje się lepszą stabilizację. Cicie w celu przeprowadzenia zabiegu mokreska by zewnątrzustne, wewnątrzustne lub operacja przeprowadzana jest przez ran w bokach ciała, bez wykonywania dodatkowego dostateczny pół. Po zrekonstruowaniu koci rana zostaje zaszyta, a szwy usunięte po około 10-14 dniach. Zabieg przeprowadzany jest w znieczuleniu ogólnym. Złamania SZCZ-ki. Leczenie złamaniom SZCZK niemal kreska w 100% towarzysz złamania innych koci czaszki. CZ to dochodzi tak kreska E do zaburzenia czynności wielu narządów. Mo kreska E doj do upoledzenie funkcji narządu wzroku, niedro kreska noci dróg łzowych, przerwania ci gieboci opon mózgowych, uszkodzeń neurologicznych i wielu innych zaburzeń. Leczenie tak szerokiego zakresu uszkodzeń jest bardzo skomplikowane i wymaga współpracy lekarzy wielu specjalności. Wskazane jest przeprowadzenie zabiegu chirurgicznego osteosyntezy. W trakcie operacji lekarze nastawia złamane koci i rekonstruuj brakujące ich fragmenty. Celem zabiegu jest przywrócenie, na ile to możliwe, utraconych funkcji oraz zapewnienie estetyki twarzy pacjenta. Przy masywnych urazach konieczna jest antybiotykoterapia zabezpieczająca przed zakakreskeeniem. Mimo niedogodności konieczne jest utrzymywanie prawidłowej higieny jamy ustnej. Złamania SZCZ-ki i złamania kreska uchwy, powikłania w przypadku K-D choroby i prowadzonego leczenia mokreska E doj do powstania stanów niepokreska danych. W przypadku złamat koci i SZCZ-ki i kreska uchwy do najczęstszych powikłań po zabiegu zaliczamy rozejcie się brzegów rany i jej zaka-kreska E niebakteryjne. W wyniku szerzenia się zaka-kreska enia na sąsiednie tkanki mokreska E doj do powstania nacieku zapalnego, ropnia BDZ ropowicy.
W niektórych przypadkach dochodzi do opóźnionego wzrostu kości. Sytuacja ta ma miejsce, gdy wzrost odłamów kostnych trwa 8 tygodni, nale kreska Y wtedy utrzyma prawidłowe unieruchomienie i prowadzi leczenie przeciwbakteryjne. Jeśli odłamy kostne nie zostały prawidłowo unieruchomione, powsta staw rzekomy. Potwierdzeniem tego stanu jest mobilność złamanych odłamów, po 3 miesięcy, oraz obraz radiologiczny szpary złamania. Innymi mokcymi pojawi się powikłaniami S, zaburzenia wzrostu i rozwoju kości twarzy, problemy w wyrzynaniu zębów, zesztywnienie stawu skroniowo-uchowego, zaburzenia zgryzu, wzrost odłamów w nieprawidłowej pozycji. Wszystkie te stany wymagają odpowiedniego postępowania leczniczego mającego wyeliminować lub jak najbardziej zredukować ich negatywne skutki. Lekarz dysponuje szerokim wachlarzem możliwości leczniczych. Dobór odpowiedniej metody do stanu pacjenta sprawia, leczenie przebiega w sposób prawidłowy.